Siemanko, to jest Max, a dzisiaj sobie pogramy w Poppy Playtime Chapter trzy. Drugi raz już. No. Deep Sleep wybieramy. W poprzednim odcinku byliśmy w Playcare, teraz i zdobyliśmy ten, ten fioletową łapkę, dzięki której możemy się odbijać. Continue dajemy. Dobra, pytajcie, gdzie my w ogóle jesteśmy? Wtedy byliśmy tam, ale to zaraz wam powiem, dlaczego wtedy sobie zmieniliśmy. Musimy tutaj zrobić to. No bo ja na tym levelu się męczyłem, ja nie wiedziałem, co trzeba zrobić, a to było takie łatwe. To jest bardzo łatwy level, tylko musiałem to sobie obejrzeć na YouTubie, bo, bo zrobiłem inne wideo i nie wiedziałem, co trzeba zrobić. I trzeba to tak zrobić. O, no i teraz, dobra, jesteśmy dalej. Ja, dobra, wiem, jak to jest zrobić. Tylko to jest trochę dla mnie skomplikowane. Mm, dobra. To jest zamknięte. Okej. Hmm. Ciekawe, co to trzeba zrobić. Czekaj. Poczekaj. No i teraz. Nie mogę tędy. Tutaj spróbujmy. Dobra. Musimy tamto wycelować. Tu na pewno. Chyba tutaj. A, dobra, mogę tutaj użyć łapki, dobra. Du- to dużo wyjaśnia. Aha, tutaj jest jedynka, dobra. Mhm, dobra, czyli coś trzeba z tym zrobić. Chyba dobrze. On... Czekajcie, to musimy użyć. Powiem, że tu. Teraz?
Nie. Hmm, ciekawe, co trzeba zrobić w ogóle. Tutaj mamy exit, dobra. Tylko pomyślmy, jak to niby mogę otworzyć? Nie możemy tego otworzyć. Mamy tu jakieś zasilanie. Okej. Dobra. Spróbujmy. Uderzmy w łapkę tą. Tak. Dobra, gdzie ona walnie? O, no. Trudne to jest, widzowie. Tutaj, tutaj, tutaj zasilanie trzeba. Okej, tutaj. Tutaj jest dwójka. Tam jest jedynka. Mam, czekaj, poczekajcie. Możemy tutaj pójść i teraz tu, tak? O, i teraz tak zrobimy. Teraz zrobimy tak, że to przesuniemy, żeby to walnęło łapkę, a to przesuniemy, żeby walnęło tu. A nie, bo tutaj musimy najpierw to zrobić, dobra. Czyli najpierw zróbmy tu, musimy walnąć. Nie, nic się nie stało? Mm. O, zrobimy tak. Tylko jak to się aktywuje? Nie. Zrobimy tak. Okej, a to przewrócimy, nie wiem. Tutaj nie mogę. Musimy tutaj coś zrobić. Hmm. Coś na pewno trzeba z tym zrobić. Nie. Spróbujmy. W... O, tak spróbujmy.
O, mamy to, dobra. Zrobiliśmy to. Koniec już? Nie. O, jeśli no, ono się teraz to nam otworzyło. Poczekajcie, widzowie. Dobrze. Teraz nam się to otworzyło, więc teraz musimy... Z... Dobra, idziemy teraz tu. Dobra. I teraz. A nie, trzeba chyba to teraz tak zrobić. I teraz chyba tak trzeba będzie trzeba zrobić. Dobra, czyli walimy w tą łapkę. O co w tym? Aha, dobra. Trzeba jeszcze tego. Dobra, trzeba tutaj. Trudne są te zagadki, powiem wam. Coraz cięższe są te zabawki. No dobra, jest dobrze. I dobra. I teraz trzeba nakierować. Jest! Mamy to, widzowie. Ile mi to zajęło minut? Jezu, tak, tak, ja się na tym męczyłem siedem minut. Jezu, przepraszam was, widzowie, że jest tak dużo. siedem minut się męczyłem, aż tak dużo, przepraszam was, ale to, to jest trudne, na serio. Dobra. Co mi ten przycisk da? Okej, gdzie teraz musimy iść? Może musimy stąd wyjść? Dobra, pójdźmy jeszcze tutaj. O, jest ta bateria. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy tutaj. Co jest? Jaki lag? Co teraz? Tutaj. A tutaj? Telefon.
Oh no! Someone killed the power. Okay, I sent you another key. It's under the statue. Use it to get into Home Sweet Home.
Musimy iść do domu w Playcare, dobra.
Then once you're inside, find the building's backup generator. Good luck!
Nie gadaj, że coś będzie nas gonić. Dobra, loading. Mamy jakieś? Okej, dobra. Ja się na tym męczyłem siedem minut. Co jest? Dobra, idziemy. Co jest?
Dobra, idziemy prosto. No, tędy nie mamy iść. Tam mamy iść. Co jest w ogóle? O, dobra, wyszliśmy. Idziemy. Okej. Co mamy teraz zrobić? Jesteśmy w tym domu, tutaj w piwnicy. Ale mamy, albo mam gdzieś indziej pójść. Musimy gdzie indziej pójść. Ja tutaj nic nie widzę. Jest tak ciemno, widzowie. Zamknięte. Okej. Chyba do innego domku. Do tego? Bo tu jest dużo domów. Zamknięte. No nie, no. To jest w ogóle coś otwarte? Dobra. Zamknięte pewnie. Też. Jezu, jakie to jest trudne. To jest wszystko zamknięte. No w ogóle no tak naprawdę muszę być w ogóle w tym playker? Nie mam pojęcia. Hmm. Ciężko tak grać w tą grę, jak nie wie, co się, co zrobić. Jakaś muzyczka jest. Dobra, pójdziemy tam, może tam mamy iść. Nie. Nie, no ej. Tutaj i tutaj idziemy. Dobra, tędy. Hmm. Chodź.
Nie. Dobra, pójdźmy jeszcze tam na razie. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. No ja, no i się zbugowałem, widzowie. O, dobra. I to jest takie bez sensu, bo to jest tak ciemno. Tutaj, no musimy, to musi... Nie, czy tu byliśmy? Nie. Czy to jest w ogóle możliwe do zrobienia? No bo nie mam pojęcia, gdzie mam iść. <gasps> Boże. Czy jest tak ciemno, to jest takie fajne. Tutaj. Ja tam pójdę jeszcze raz. No teraz jest zamknięte. Co jest? Ja mam gdzieś tutaj być. Ale gdzie? Czy to jest tak ciemno, że to się nawet żadnego klucza nie da zdobyć. Pójdźmy jeszcze raz do tej piwnicy, może tam coś będzie. Chodźmy tutaj jeszcze raz. No i jest tylko ta machina i jakieś przyciski, które się nadal nie da nawet kliknąć. No tutaj jest jakiś tylko telefon jest. Ja tutaj mam. Kluczyk jest! Jezu! W takim, w takim czymś kluczyk. Ja. Tylko teraz gdzie trzeba go użyć? Bo tu jest pełno tych domów. Nie, tutaj raczej nie. Ale spróbuję w sumie. Tak, nie, to nie te klucze.
Okej. Mamy tutaj kolejny dom. Może tutaj ten kluczyk jest potrzebny. Tutaj, dobra. Idziemy tutaj. Poduszka CatNapa. Dobra, nam ładuje grę. Jezu, ja tak się długo męczyłem. Dobra, chodźmy. O nie, to jest dym! Nie, pomocy, to jest dym! Co jest? Dym. Ja mam iść przez siebie, przed siebie. Co jest? Tutaj był dym. Tam był. Dobra, gdzie teraz mamy iść? Tu coś pisze.
Tragic news this morning as of nine forty-five A M, local authorities report that the body of a young boy has been found.
Ile ich tych, ile jest tych pokoi? Przecież to już dla mnie nie jest po prostu Playtime przecież. To jest ta...
Following recent events, Playtime Co was asked for any comment regarding the discovery.
O, tutaj są jakieś pazury. No nie ma nic. Tutaj, Jezu, ile tego jest tutaj?
This is what he had to say. It's
Telefon gdzieś tu jest. Co tu się dzieje? Tutaj? Tutaj. Jezu! Co to było?
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence,
Jezu, ja się widzowie wystraszyłem. Nie odwracam się za siebie. Nie! E! Widzowie, no tak.
Ja stąd idę. Ja, ja się ziemi nie boję. A ja miałem tu... Jezu, się... Ile tego jest? Dobra, idziemy. Kurde, to jest straszne ta gra. Nie, nie ma szans, że tam pójdę. Ja idę, idę przed siebie. Ten catnap mnie przeraża. Nie, tutaj nie mogę pójść, muszę tam iść. Jezu, jakie się... Dobra, idziemy. Idziemy, no nie mamy co robić.
Get up.
Jakie to jest wielkie.
Get up.
Idziemy tędy. Jezu. Da się w ogóle stąd jakoś wyjść? Jaki ten dom jest w ogóle wielki. Otwarte. Okej. Kaseta. Ja chcę kasetę. Kaseta! Dobra, bierzemy ją. Nie ma... Dobra, dobra, bierzemy kasetę. Dobra, oglądamy to.
Czekaj, w ogóle zobaczymy, ile trwa. dwadzieścia jeden. Dobra, widzowie, taki trochę dłuższy odcinek.
Days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own.
Zamknięte to jest.
Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content.
Okej.
Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed, or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back years later, your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors, each hungry for your return, each eager that they might find you.
Co to jest? Nie, co to jest?
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat and plastic, watching and waiting patiently for their turn at a warm welcome.
Nie. Nie mogę w ogóle obracać myszką.
Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left, a world that's theirs now.
Co jest? Nie mogę obracać myszką. Nie mogę nic.
Welcome home.
Co jest? Uciekam. Co to jest? Co jest? Ja nie mogę nic zrobić, widzowie. Po prostu nie dało się tego przeżyć przecież. Dobra, ale to było właśnie obowiązkowe teraz zginąć. Jo, mamy swoje łapki. Co jest? Teraz najwyżej go walniemy łapką. Daddy Longlegs. Ja chcę się stąd wydostać. Ja chcę stąd wyjść. Co mamy tutaj zrobić teraz? Nie działa. Okej. Co ja mam tu zrobić?
Hmm, no tutaj nic nie ma, musimy gdzie indziej pójść. Tutaj nic nie ma. Nie możemy... Nie możemy... Tu, tutaj też zamknięte. Okej, to, to, to tu mamy do wyboru. Tutaj prąd, on jest tam. Musimy tam się dostać. Hmm, co tu trzeba zrobić? Jak pomyślę? Hmm. Nie mogę nigdzie się dostać. Też to mogę? Nie. Chyba na tyle będzie ten odcinek. No bo... O, poczekajcie. Coś jest związanego z tym. Coś z tym trzeba. Dobra, ale to będzie to już koniec za ten odcinek, więc pa.